أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Drodzy muzułmanie, tematem dzisiejszej chutby jest czwarty i piąty filar imanu, wiara w proroków i Dzień Sądu Ostatecznego. Wiara w proroków, czwartym warunkiem wiary jest wiara w proroków i wysłanników Boga alejhimussalam. Prorokami alejhimussalam były wybrane osoby, które Bóg wysłał jako ostrzeżenie w celu przekazania ludziom swoich przesłań, zalecań, nakazów i zakazów. Przychodzili, aby ocalić ludzi przed popełnianiem błędów, takich jak wielobóstwo i bałwochwalstwo oraz innych grzechów. Ludzkość nie jest w stanie samodzielnie odnaleźć drogę ocalenia, dlatego więc, aby wskazać jej właściwy kierunek do szczęścia na tym i ostatecznym świecie, Najwyższy wysłał proroków. Bóg obdarzył ich siłą i cudownymi zdolnościami, mu'jiza. Zgodnie z Jego wolą wykonali wiele niespotykanych działań, które nie leżały w możliwościach zwykłych ludzi. Pierwszy człowiek, Adam, był też pierwszym prorokiem, alejhissalam. Oznacza to, że człowiek będący ukoronowaniem dzieła Boga od samego początku został stworzony jako istota ludzka, a nie pochodzi od małpy, jak twierdzą niektórzy uczeni. Ich założenie odrzuca takie współczesna nauka. Nie ma najmniejszej wątpliwości, że naszymi przodkami były nie małpy, ale pierwsi ludzie Adam i Hawa, Ewa, którzy stworzeni zostali w raju. Atrybuty proroków. Należy znać pięć atrybutów opisujących proroków alejhimussalam. Pierwszy, sidq, prawdziwość. Prorocy nigdy nie kłamali. Drugi, amanat, wiarygodność. Można było im zaufać we wszystkim. Trzeci, tabligh, obwieszczanie, dokładność i wypełnienie tego, co powierzone, bez wahania i z odwagą przekazywali nakazy i zakazy Najwyższego Boga. Czwarty, fatanat, wyjątkowa przenikliwość, bystrość i mądrość. Piąty, ismat, Bezgrzeczność, byli dalecy od wszelkich grzechów. Pięć cech obdarzających ostatniego proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam od pozostałych proroków. Pierwszy, przewyższa pozostałych proroków alaihimussalam pod względem poziomu duchowego. Wysłany do całej ludzkości i wszystkich dżinów oraz aniołów. Jest ostatnim w łańcuchu wszystkich proroków, Khatamul Anbiya. Po nim nie pojawi się już żaden prorok z nowym szariatem. Zesłany został jako miłosierdzie do Boga dla wszystkich światów. Jego szariat będzie obowiązywał aż do dnia sądu. Imiona proroków wymienione w Świętym Koranie, poczynając od czasu przybycia proroka Adama alaihi salam aż do pojawienia się ostatniego proroka Muhammada sallallahu alaihi wasallam na ziemi, według jednego przekazu były 124 tysiące, a według innego 224 tysiące proroków alaihi salam. W Świętym Koranie wymieniono z imienia tylko 28 z nich, których koniecznie trzeba poznać. Adam, Idris, Nuh, Hud, Salih, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Jakub, Yusuf, Shu'aib, Harun, Musa, Dawud, Sulejman, Ayub, Zulkifl, Yunus, Ilyas, Alyasa, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad, Uzair, Luqman, Zulkarnain, alayhimus salatu wassalam. Według niektórych teologów Uzair, Luqman i Zulkarnain nie byli prorokami, ale byli świętymi awliya. Zdolność do czynienia cudów została dana prorokom alaihimussalam w przypadkach nagłej konieczności. Najwyższy Bóg obdarzał ich mu'dżizą odpowiednio do poziomu wiedzy i rozwoju społecznego ich epoki. W czasach proroka Musy alaihi salam szczególnie poważono czarodziejstwo, dlatego dana mu została mu'dżiza, laska przemieniająca się w żmiję, co przewyższało każde czarodziejstwo. Za życia proroka Isy alaihi salam rozwinęło się uzdrawienie. Z tego powodu otrzymał niespotykane w owym czasie możliwości uzdrawienia do chorych, między innymi przywrócenia wzroku ślepym, a nawet ożywienia zmarłych. W czasach naszego umiłowanego proroka sallallahu alaihi wasallam bardzo ceniona była poezja i literatura. Największym z cudów, który otrzymał, jest święty Koran. Żaden człowiek nie będzie nigdy w stanie stworzyć niczego podobnego do tej książki.
Wiara w Dzień Sądu. Piąty filar imanu to wiara w Dzień Sądu. Pod tym pojęciem rozumiemy znak nastąpienia tego dnia: anioł Israfil zadmie w surmę, ożywienie i wyjście z grobów wszystkich umarłych, wręczenie im ksiąg z zapisem ich ziemskich uczynków, Daftarul Amal, zapis nadziei. Zgromadzenie wszystkich ludzi w określonym miejscu, gdzie zdadzą rachunek ze swoich czynów, a ich dobre i złe uczynki zostaną zważone. Wstawiennictwo naszego proroka sallallahu alaihi wasallam za wierzącymi, szafaat, most Syrat nad piekłem, rajskie źródło Kausar, raj, Dżanna i piekło Dżahannam. Życie przyszłe to wieczne życie to po zakończeniu ziemskiego. Bóg Najwyższy stworzył ten świat i wszystkie stworzenia przemijającymi. Na pierwszy dźwięk surmy ten świat zakończy swoje istnienie i zginie, a wszystko, co żyje, umrze. Na drugi dźwięk surmy wszystkie stworzenia Boga ponownie ożyją, aby zebrawszy się w wyznaczonym do tego miejscu mahszar, zdać przed Bogiem rachunek ze wszystkich swoich czynów. Zostaną zapytani o wszystko, łącznie z najdrobszymi szczegółami i pokrzywdzeni przedstawią roszczenia swoim prześladowców. Po zakończeniu rozrachunki sprawiedliwi trafią do raju, a grzeszni do piekła. Część z tych, którzy zasłużyli na raj, zostanie zaszczycona możliwością kontemplowania wspaniałości Boga. Adżal, określony czas śmierci. Jest to przynależny do Boga koniec ziemskiego życia człowieka. Adżalu nie można ani przybliżyć, ani oddalić nawet na chwilę. Obojętnie z jakiego powodu umiera człowiek, dzieje się to zawsze wtedy, gdy nastąpi z góry wyznaczony temu czas. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.